Liverpool przyspiesza rozmowy z Eintrachtem Frankfurt. Urban zrobi wszystko, by Lewy wrócił do reprezentacji. Pep Guardiola chce gwiazdora Realu Madryt. Lamine Yamal przerywa milczenie i odpowiada na falę krytyki. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Real Madryt zamierza zakontraktować kolejnych zawodników dopiero po sfinalizowaniu kolejnych sprzedaży, informuje E S P N. Choć królewscy są aktywni na rynku transferowym i nie ukrywają chęci dalszego wzmocnienia składu Xabiego Alonso, to decyzje kadrowe będą uzależnione od bilansu finansowego po stronie odejść. Klub chce uniknąć nadmiaru piłkarzy oraz zachować kontrolę nad strukturą płac. Tylko po sprzedaży kilku zawodników Los Blancos ruszą po kolejnych graczy z listy życzeń Xabiego Alonso. Strategia jest jasna, jakość zamiast ilości. Lamine Yamal przerywa milczenie i odpowiada na falę krytyki po swojej kontrowersyjnej imprezie urodzinowej. Po ukończeniu osiemnastu lat młody gwiazdor F C Barcelony zorganizował prywatne przyjęcie, które wywołało burzę medialną, zwłaszcza po informacji o obecności osób niskorosłych, co doprowadziło nawet do reakcji rządu Hiszpanii i apeli o dochodzenie w sprawie możliwego naruszenia przepisów o niepełnosprawności. Yamal w stanowczym oświadczeniu zaznaczył: ja pracuję dla Barcy, gram dla Barcy, ale poza Ciutat Esportiva żyję swoim życiem i tyle. Zdecydował się odpowiedzieć po hiszpańsku, aby jego przekaz był jasny i zrozumiały dla wszystkich. Liverpool przyspiesza rozmowy z Eintrachtem Frankfurt w sprawie Hugo Ekitike. Angielski gigant prowadzi zaawansowane negocjacje z klubem oraz otoczeniem francuskiego napastnika. Lecz wszystko zależy od jednego – ostatecznej decyzji Newcastle w sprawie Aleksandra Isaka. Jeśli Sroki definitywnie zamkną temat sprzedaży Szweda, The Reds są gotowi dopiąć transfer Ekitike. Co ciekawe, to właśnie Newcastle złożyło oficjalną ofertę za Francuza, ale została ona odrzucona przez Eintracht w poniedziałkowy wieczór. Liverpool działa szybko, by nie stracić szansy. Ekitike ma być alternatywą numer jeden dla Arne Slota w razie fiasków rozmów z Newcastle. W tle toczy się cicha walka między czołowymi klubami Premier League o przyszłość obu napastników. Jan Urban jasno deklaruje, zrobi wszystko, by Robert Lewandowski wrócił do reprezentacji Polski. Nowy selekcjoner zapowiedział osobiste spotkanie z kapitanem Barcelony, który zakończył reprezentacyjną karierę po konflikcie z Michałem Probierzem. Urban nie ma wątpliwości, przy obecnej sytuacji w polskiej piłce nie można sobie pozwolić na brak Roberta w kadrze. Legenda ze sto pięćdziesięcioma ośmioma występami, osiemdziesięcioma pięcioma golami wciąż zachwyca formą w La Liga, co jasno podkreślił Urban. Ma ogromne znaczenie. Trener chce bazować na dialogu i zrozumieniu, nie tylko z Lewandowskim, ale też z Piotrem Zielińskim, który przejął opaskę kapitańską.
Pep Guardiola planuje poważne uderzenie transferowe. Celem Manchester City jest Eduardo Camavinga. Po odejściu Kevina De Bruyne do Napoli i rosnących spekulacjach wokół przyszłości Bernardo Silva oraz Ilkaya Gündogana, City szykuje się do gruntownej przebudowy środka pola. Jak informują hiszpańskie media, Guardiola od dawna jest zafascynowany Camavingą, którego obserwował już w czasach gry w Rennes. Dwudziestodwuletni Francuz zachwyca wszechstronnością i idealnie pasuje do filozofii Guardioli. Jednakże Real Madryt pod wodzą Xabiego Alonso nie zamierza go sprzedawać. Camavinga mimo problemów zdrowotnych pozostaje kluczowym elementem przyszłości królewskich. Trzeba otwarcie powiedzieć, że sam transfer wydaje się na ten moment mało realny, jednakże Manchester City nie rezygnuje i bacznie monitoruje całą sytuację. Jadon Sancho powiedział tak Juventusowi. Skrzydłowy nie znajduje się w planach Rubena Amorima na nowy sezon, a Manchester United jest zdeterminowany, by jak najszybciej się go pozbyć. Po przeciętnym wypożyczeniu do Chelsea, gdzie stracił miejsce w składzie na rzecz Madueke i Neto, Londyńczycy nie tylko nie chcieli go wykupić, ale zapłacili pięć milionów euro, by nie aktywować klauzuli zakupu. Juventus widzi w Sancho szansę na wzmocnienie skrzydeł tanim kosztem. Jak podaje Nicolas Schira, Anglik porozumiał się już z Juve w sprawie warunków kontraktu, a teraz trwają rozmowy z United. Sancho, który marzy o powrocie do reprezentacji na Mundial w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, chce przede wszystkim grać. W barwach Chelsea zanotował pięć goli i osiem asyst w czterdziestu dwóch spotkaniach, ale większość dorobku uzbierał w Lidze Konferencji. Manchester United ma na celowniku Douglasa Luiza, ale droga po brazylijskiego pomocnika nie będzie łatwa. Dwudziestosiedmiolatek znalazł się na marginesie w Juventusie, a jego sytuację bacznie obserwuje nie tylko klub z Old Trafford, ale także Everton. Czerwone Diabły planują wzmocnić środek pola po dramatycznym sezonie, a Luiz postrzegany jest jako kandydat do odbudowy formy i pewności siebie. Według angielskich mediów Juventus jest otwarty na sprzedaż, lecz oczekuje konkurencyjnej oferty. Zainteresowanie ze strony Evertonu może podbić cenę. Sam zawodnik chętnie wróciłby do Premier League, gdzie wcześniej notował bardzo dobre występy w barwach Aston Villi. Amorim widzi w nim alternatywę dla zawodników, którzy odejdą tego lata. Jude Bellingham przeszedł pomyślną operację barku, potwierdził Real Madryt w oficjalnym komunikacie. Angielski pomocnik od miesięcy zmagał się z przewlekłym urazem, który wymagał stabilizacji stawu, no mimo to grał z opatrunkiem niemal cały sezon dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Decyzję o zabiegu podjął tuż po klubowych mistrzostwach świata, gdzie królewscy odpadli w półfinale po porażce z P S G.
Klub nie podał dokładnej daty powrotu, ale według hiszpańskich mediów rehabilitacja może potrwać od dwóch do trzech miesięcy. Oznacza to, że Bellingham opuści początek nowego sezonu La Liga, który Real Madryt zainauguruje dziewiętnastego sierpnia starciem z Osasuną. Powrót jednego z liderów środka pola przewidywany jest najwcześniej na październik. Juventus szykuje transferowy hit. Według La Gazzetta dello Sport włoski gigant poważnie rozważa pozyskanie Marcusa Rashforda z Manchester United. Anglik, mimo że priorytetowo traktuje ofertę Barcelony, wciąż pozostaje celem starej damy, która obserwuje dwudziestoośmioletniego skrzydłowego. Rashford, wyceniany na około pięćdziesiąt milionów euro, ma kontrakt ważny do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, ale jak wiadomo, Manchester United jak najszybciej chce się pozbyć zawodnika. Transfer zależy jednak od wyprzedaży kadry Juventusu. Klub musi najpierw uwolnić środki, by zredukować budżet płacowy. Trener Igor Tudor szuka jakościowego wzmocnienia ofensywy, a błyskotliwy i wszechstronny Rashford idealnie wpasowuje się do jego planów. Taki ruch może wynieść Juventus na nowy poziom w Serie A i europejskich pucharach. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!